Szanowni Państwo, przepraszam najmocniej, ale musiałam przerwać, ponieważ tak mnie zdusiło w gardle, że nie mogłam dalej nagrywać. Widzicie Państwo, to jest, nie jest to wdzięczna, jakby powiedzmy, praca, ponieważ dużo się pracuje właśnie ze strunami głosowymi i tak jak nauczyciele i śpiewacy, tak i ja już <laughs> jako wróżka zaczynam właśnie mieć problemy z gardłem. No i, i tu ze względu tego musiałam niestety przerwać, ale może i lepiej dla Państwa, bo ja podzielę ten film na dwa razy i Państwo nie będą musieli całego tego filmu oglądać, żeby tylko swojego horoskopu po, y, odsłuchać, nie? Y, więc tutaj powracajmy do, powracając do horoskopu, to skończyłam na lwie, ale ten lew już był skończony w sumie z mojej strony. Y, to tutaj jest panna i ten horoskop jest od drugiego do ósmego stycznia. Noworoczny, noworoczny pierwszy horoskop. I jeśli chodzi tutaj o pannę, to wygląda na to, że w tym tygodniu będzie bardzo pracowicie dla panny. Tu wygląda na to, że dostanie nawet jakiś projekt, jakiś, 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 jakąś ofertę dodatkową, gdzie będzie musiała coś zorganizować, coś, coś będzie dla niej jakby satysfakcjonujące, ponieważ dojdzie do jakiejś, do pewnej zmiany u niej w związku z tym projektem. Może być to na przyszłość, że przyszłościowo się to jakby u niej fajnie poukłada i będzie to jakby jakiś dobry początek nowego roku i rozwój na, następni, na, na te następne dni lub miesiące. Także tutaj pilnować, droga panno, tego, co, co głośno, raczej pilnować na pewno tego, co nam oferują w tym tygodniu. Ale wygląda na to, że my też tak, tak czy inaczej wejdziemy w to wszystko. Także, także ja bym się, ja bym się tutaj nie martwiła w związku z tym, że nie dojdzie, bo karty mówią o tym, co się wydarzy, a nie co może być i co, co tam się nie, co może, co może się, co my myślimy, tylko bardziej co się wydarzy, karty klasyczne. I jeśli tutaj chodzi tak ogólnie u panny w miłości, no to miłość tak jakby niekoniecznie, bo panna będzie zapracowana, panna będzie jakby właśnie projektowała, robiła, działała. Też tutaj wygląda na to, że jakaś, jakaś chyba mama, babcia będą od nas oczekiwały jakiejś pomocy w domu, bo tu wygląda na to, że faktycznie ktoś tutaj do nas zawita lub ktoś do nas zawita, ktoś przyjedzie, ktoś, ale tu bardziej wygląda na to, że to rodzina, że to mama, że to bardziej, bardziej ta osoba, gdzie będziemy musieli się nią zająć, ale będziemy bardzo zadowolone, nie? W związku z tym wszystkim. A jeśli chodzi u panny o, <clears throat> o jakąś, jakiś wyjazd, yy, czy tam jakaś, jakaś, jakaś zmiana wyjazdu, wyjazdu, to wygląda na to, że panna nie pojedzie w tym, w tym tygodniu, że nie, albo że nie pojedzie w ogóle, że, że będzie wolała zostać tam, gdzie jest, nie? Dobra. Zobaczymy, co tam <clears throat> u wagi.
U wagi w tym tygodniu się wydarzy. Jeśli chodzi o wagę, to waga też w tym tygodniu wygląda na to, że tutaj nawet jakiś, jakiś stanowisko kierownicze będzie działała, będzie, będzie się ubiegała. Yy, też wygląda na to, że to, to co sobie zaplanuje w pracy, to osiągnie, ale też i jakby yy, fajna karta związana z, z jakimś tu mężczyzną. Wygląda na to, że z mężczyzną lub z kobietą będziemy się spotkamy, yy, będzie to miłe spotkanie lub nawet się zapoznamy. I to może być też właśnie dotyczące pracy, gdzieś w związku z pracą, tak? Może to być tylko jakiś kolega, koleżanka, z którymi będziemy bardzo mieli dobre relacje. No, kto wie, czasami tak bywa, że na początku jesteśmy w relacjach koleżeńskich, a potem się poznajemy i jakby dochodzi do miłości, nie? Też tu wygląda na to, że jeśli chodzi o, o partnerstwo, to tu jednakże w partnerstwie waga będzie miała trudności, kłótnie, problemy. Też tu wygląda na to, że może nawet dojść do rozstania chwilowego albo nawet i do, do jakichś tutaj dramatów. Także ja bym tutaj, jeśli chodzi o związki stałe, to bym radziła może troszeczkę przytupić, przy, przy, przystopniować, przy, przy bardziej zahamować, przyhamować się, bo faktycznie bardzo brzydka karta tutaj wynika z tego, że nawet jakieś rozstanie, nawet jakieś, jakieś takie dziwne powiązanie, nie uwagi w związku z właśnie z tymi kłótniami, z tymi rozterkami w domu. Ponieważ, dlaczego tak może być? Ponieważ tu wygląda na to, że waga miała dużo pieniędzy, ale wydała. Wydała, straciła. No i też wiadomo, jak to w związkach bywa. Yy, yy, miłość, miłość miłością, ale zawsze kłótnie dochodzą w związku z finansami, nie? Może to być właśnie po, powiązane z finansami, a jak nie, no to tak jak mówię, tu u wagi finanse zostały wydane i na razie trzeba będzie przeczekać do następnego tygodnia, czy tam do jakiegoś okresu, żeby te finanse jakieś były lepsze, bo tu w tym tygodniu niestety nie widać nic takiego. Dobra, zobaczymy, co tam u Skorpiona w tym tygodniu może się wydarzyć. Ja mam nadzieję, że Państwo spędzili e, fajnie święta i Sylwester e, Wam się udał.
Ja, jak już wspominałam w poprzednim filmie, faktycznie w, w, no, na święta, na święta byłam w tej Szklarskiej, gdzie nagrywałam Państwu. No to tam parę dni spędziłam z rodziną, ale na Sylwestra faktycznie siedziałam w domu, tak jak u Wodnika było, że będzie spędzał bardziej w, w domu, bardziej pracując i faktycznie pracowałam i odpowiadałam Państwu na, na wróżby. Dobra. Yy, dla Skorpiona. Skorpion tu wygląda na to, że też się będzie w tym tygodniu troszeczkę droczył ze swoim otoczeniem. Bardziej bym powiedziała, że rodzinnie tu może być nawet kłótnia, czy jakiś spór związany z matką. I też tutaj wychodzi mi, że związany z matką i tu też mi wychodzi... Maksymek, proszę, no, przecież prosiłam Ciebie. Prosiłam Ciebie, żebyś mamie nie przeszkadzał. No, proszę wyjść, proszę wyjść. Z matką, bardziej tu bym powiedziała, że też z dziećmi tutaj trudności są u Skorpiona. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o tutaj o partnera, to, to tu wygląda na to, że dojdzie do jakiegoś kłamstwa, do jakiegoś oszustwa, ktoś nas oszuka, okłamie. Też wygląda na to, że to może nie być koniecznie, to nie może, nie może być koniecznie, że to oszuka nas czy zdradzi w związku z jakąś kobietą, tylko bardziej bym powiedziała, że w ogóle jakoś nas okłamie tutaj, lub, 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 lub dojdzie do właśnie, lub my okłamiemy kogoś, ponieważ tu wygląda na to, że jakiś tutaj jeszcze inny mężczyzna jest w tym wszystkim powiązany, jakby on mieszkał z nami, jakby on pracował z nami i tutaj jakby, jakby no to wiadomo, różnie bywa, nie? E, Także, także jeśli ktoś ma też zamiar w tym tygodniu, <laughs> zamiar może nie ma, będzie miał zamiaru, ale jeśli do tego dojdzie, że kogoś okłamiemy, no to liczmy się z tym, że może to też wyjść na jaw, bo tu takie właśnie takie karty gdzieś, gdzieś z jakimś mężczyzną w pracy yy, lub jakieś, lub w ogóle yy, lub, lo, lub w ogóle yy, lub w ogóle jakby wynika to, że jakieś dojdzie właśnie do jakiegoś kłamstwa i tu powiązane jest z jakimś innym mężczyzną, chyba że faktycznie yy, Skorpion pójdzie z kolegą na, na piwo i nam tego nie powie, nie? No, a tu wygląda też na to, drodzy Państwo, Skorpiona, że u Skorpiona, że ktoś będzie na, od nas oczekiwał, jakaś kobieta będzie od nas oczekiwała, że, żeby, żeby zmienić coś, żeby nawet wyjechać gdzieś, żeby zmienić dom, żeby zrobić remont, a my nie będziemy mieli na to pieniędzy.
lub nie będziemy chcieli wydać na to pieniędzy, ale kobieta będzie na, nakłaniać, będzie naciskać też. Tu wygląda na to, że może, może to być też kobieta, która będzie, będzie bardziej szła na, na wyjazd i na, na wydanie czy, niż na miłość, nie? Więc u Skorpiona bym powiedziała takie yy, troszeczkę w tym tygodniu bardzo takie <clears throat> chwiejne, chwiejny, chwiejny ten okres, ponieważ raz y, problemy, y, czy tam kłótnie z matką, z rodziną, jakieś blokady, tu jakieś, to jak coś, ktoś będzie od nas oczekiwał mm, czegoś, czy, żebyśmy dali, wyjechali, ale nie będziemy mieli na to pieniędzy, pieniądze, a tu jeszcze ktoś może nas okłamać. Także uważajmy, uważaj Skorpionie w tym tygodniu, w tym tygodniu, żebyś po prostu nie wpadł jakieś w oszustwo, czy nie poległ sam w związku z, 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 z jakimiś kłamstwami, nie? Dobra. Zobaczymy, co tam u Strzelca. <clears throat> No ja też już tutaj się kuruję, ale widocznie ta, ta chrypka mi nie przeszk- mi nie, nie odpuści mi. Coś mi tutaj znowu przeszkadza. Dobrze, drodzy Państwo, to tutaj dla, skor- dla Strzelca, przepraszam, Skorpion już był. Dla Strzelca wygląda na to, że Strzelec będzie się cieszył w związku z pracą, ze znajomymi, że tutaj coś na jemu wyjdzie, będzie zadowolony, bardziej właśnie po przyjacielsku, bardziej spotykając się w pracy, czy tam bardzo miło. Też tu wygląda na to, że mm, jeśli, jeśli strzelec będzie chciał właśnie wyjść do, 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 do znajomych, to jest bardzo fajny okres w tym tygodniu. Yy, będzie bardzo miły czas, będziemy fajnie spędzać właśnie yy, ze sobą. I tu też wychodzi na to, że jeśli strzelec chce jakieś pieniądze zarobić, a wygląda na to, że te pieniądze się jemu pokazują, to tu będzie musiał coś wykonywać wbrew swojej woli, ponieważ tu wygląda na to, że będzie, trzeba będzie dojść, czy musi, będzie musiało dojść do jakiejś dużej mobilizacji, do jakichś wyjazdów, do, do jakichś, do jakichś takich uciążliwych, stresujących wydarzeń lub pracy, a jednak wygląda na to, że jeśli pójdzie w to i jeśli się zmobilizuje, to będą, będzie miał z tego duże pieniądze, nie? Jeśli chodzi tutaj o miłość, to wygląda na to, że w miłości spokojnie, tu ktoś w domu siedzi, słab, słabo zorganizowany, słabo zorganizowany finansowo i I też, i też tu wygląda na to, że jakby w, w związku z miłością jakby stabilnie, nic się nie wydarzy, tak? Jeśli są, jeśli są stałe związki, no to, no to tutaj jakby bardziej, yy, może, <laughs> może niekoniecznie harmonia, ale, ale bardziej jakby yy, dom i dom, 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 bardziej dom i nic ciekawego. Także jeśli chcemy wyjść w tym tygodniu do ludzi, spotkać się ze znajomymi, to jest bardzo fajny okres, nie? Dobra, zobaczymy, co tam dla koziorożca w tym tygodniu. Koziorożec będzie chory w tym tygodniu, właśnie, o. No, ja też. Musi uważać, na, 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 bo zostanie w domu, faktycznie tu wygląda na to, żeby zostanie w domu, że będzie się słabiej co czuła, jeśli nawet nie, no to jego rodzina, jego, jego otoczenie. Tu wygląda na to, że niekoniecznie będzie mógł coś zrobić u koziorożca, także uważamy w tym tygodniu na siebie, tankujemy jakieś witaminy C, dodatkowych odporność, dbamy o odporność, jemy warzywa i owoce, nie? Koziorożec, bo faktycznie tu wygląda na to, że u koziorożca troszeczkę cięższy okres, cięższy ty-, tydzień. I też tu wynika z tego, że dostaniemy jakąś propozycję, koziorożec dostanie jakąś propozycję od jakiejś kobiety w związku z pracą i ta propozycja będzie bardzo satysfakcjonująca dla niego, będzie się ucieszy. Jednakże wygląda na to, że tutaj nie wyjdą takie duże pieniądze, jakie on był oczekiwał, nie? A jeśli chodzi tutaj o, o miłość, to wygląda na to, że, że związek z mężczyzną lub z kobietą wygląda na to, by był jakiś problem dotyczący jego matki, jego rodziny, ale wygląda na to, że na razie jeszcze w tym tygodniu się rodzina jakby niekoniecznie dobrze nastawi na nas i też partner niekoniecznie będzie w stanie nam może wybaczyć, czy nam, nam, nas, nas zrozumieć, nie? Także nie wiem, co tam w święta się u koziorożca wydarzyło, ale wygląda na to, że coś się tam mogło nie, mogło się nie poukładać i w tym tygodniu jakby niekoniecznie jeszcze dojdziemy do wspólnych relacji, jakby i do pogodzenia się, nie? Dobra, zobaczymy, co tam u wodnika. U wodnika w tym tygodniu. O, u wodnika fajna karta. U wodnika wygląda na to, że możemy, że może, może dojść do właśnie do jakiejś tutaj zapoznania się albo do wielkiej miłości nawet powiązanej, że ktoś tutaj z miłością do nas przyjdzie lub spoznamy się z kimś. Też to wygląda na to, że jakiś jeszcze następny, no, następna osoba tutaj się do nas odezwie. Także wodnik ma w tym tygodniu szczęście w miłości.
Też jakby farta tutaj wygląda na to, że w związku z finansami, że im jemu się powiedzie, o, takie karty to mi się podobają. I też wygląda na to, że u wodnika, yy, u wodnika też dojdzie tutaj do jakiegoś spotkania, ale bardziej rodzinnego, czy bardziej rodzina tutaj, że, że będziemy coś zmieniać, że będziemy gdzieś, gdzieś jechać, gdzieś, znaczy nie wyjeżdżać, tylko gdzieś będziemy do kogoś pójdziemy, spotkamy się, albo i rodzina do nas przyjedzie. Także, także bardzo ładna karta. A jeśli chodzi tutaj o jakieś zmiany związku w partnerstwie, to na razie tu wygląda na to, że partner się obraził, o, no i to podobne. Partner się obraził i na razie się jakby, jakby lub my się obraziliśmy na partnera i niekoniecznie tutaj się coś nowego wydarzy. Także w tym tygodniu na bardziej u wodnika na związki nowo zapoznane lub właśnie yy, tutaj przyjdzie jakaś miłość w związku z jakimś mężczyzną, ale to wygląda na to, że właśnie ta miłość jakby przychodzi od tego mężczyzny, że on by miał przyjść do nas, że on by się miał lub, lub my jego poznamy, który będzie bardzo zaoferowany miłością do nas lub nawet ich, który będzie chciał jakby wybaczenia też można też powiedzieć, ale wybaczenia niekoniecznie właśnie w związku z, z wybaczenia, właśnie wybaczenia raczej nie, bo wybaczenie właśnie tu wygląda na to, że ten związek, który był, gdzie się pokłóciliśmy, to raczej nie będzie chciał wybaczenia, bardziej właśnie coś nowego, bardziej właśnie coś, coś gdzieś, jakieś zapoznanie się. I też fajna karta w związku z finansami. Wygląda na to, że finanse u wodnika jak najbardziej dobre, nie? Także wodnik w tym tygodniu korzysta. Jupi! <laughs> No i zobaczymy, co tam dla ryb. No i rybka w tym tygodniu. Ja sobie jeszcze przepiję. Rybka w tym tygodniu, o, rybka w tym tygodniu faktycznie będzie jeszcze się trudzić i łudzić, ponieważ tu wygląda na to, że finanse nie za dobre. Też jakby tutaj w związku może też jakby się troszeczkę kotłować, troszeczkę być jakichś tutaj nieporozumień. Też wygląda na to, że to jest związane bardziej z finansami. To tak już jak wspominałam, jak są finanse w związku, to jest dobrze, jak ich nie ma, no to się kłócimy, ze względu, nawet jakby była tu wielka miłość. To tu też tak podobnie, ale summa summarum wygląda na to, że się u ryby jakoś ułoży, ponieważ tutaj dojdzie do jakiegoś, do jakiejś mobilizacji, do jakiegoś, do, nawet do jakiegoś mm, spotkania z jakimiś, z jakimiś ludźmi, że będziemy zadowoleni wtedy, że wyjdziemy jakby, że wyjdziemy jakby ze z tego stresu, y, który, który oczekiwał, oczekuje nas y, w domu, nie? Także ryba będzie chyba bardziej uciekać z domu niż, niż, niż tolerować to, co, co się dzieje u niego, u niego w partnerstwie. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o spotkanie, tutaj wychodzi na to, że jeśli chodzi o spotkanie, to tu wygląda na to, że u ryby może dojść właśnie też do spotkania tutaj w związku z miłością. Tylko że tam ta, to spotkanie w związku z miłością, to jeśli chodzi tutaj o, o mężczyznę, no to mężczyzna będzie zakochany, a kobieta bardziej by, będzie chciała tylko jakby korzyści, no tutaj wygląda na to fizycznych. Także tu trzeba by było się zastanowić, jak to dopasować do ryby, ponieważ mężczyzna będzie zakochany, a kobieta niekoniecznie, nie? I jeśli chodzi właśnie, tak jak mówię, o finanse, no to w tym tygodniu u, u ryb troszeczkę, to troszeczkę zastój z tym wszystkim, nie? Dobra, to co? Ja się cieszę za chwilkę uwagi, że Państwo mi poświęcili, ale też ja poświęciłam dla Was, żeby się jakoś w tym tygodniu wszystko poukładało i, i do następnego, nie? <laughs> Pozdrawiam.